Siemano, witam was na nowym filmie, jest to film ze startu mojego serwera, czyli Haze Roleplay, do którego linka macie w opisie. Nie chcę tutaj dużo mówić, bardzo was proszę tylko o zostawienie łapki w górę oraz suba z dzwonem. Wydaje mi się, że możemy przejść do odcinka, naprawdę nie spodziewałem się takiego startu, bo praktycznie nie mieliśmy żadnych błędów. No i mam nadzieję, że sobie wspólnie pogramy. Dzisiaj, kiedy widzicie ten film, będę nagrywał film z mojego serwera jakiś roleplayowy, wiecie, fabułki i tak dalej, więc możecie również ze mną pograć. Link w opisie. A teraz zapraszam do odcinka. Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie. Wystartowaliśmy, mój serwer Haze Roleplay wystartował, 360 osób na starcie, bardzo dziękuję za ten wynik. No i miejmy nadzieję, że utrzyma się rozgrywka, bo praktycznie zero błędów, nic tutaj nie wywaliło. Jestem naprawdę zadowolony, 30 minut tam popatrzyliśmy konsolkę, czy nic się nie wysypało, nic się nie wysypało. No i ogólnie mogę wam powiedzieć, że naprawdę jestem zadowolony z aktywności i zobaczymy, co dzisiaj gracze robią. Jak widzicie, tutaj sobie zbierają, pracują ciężko na jabłuszkach, zbierają jabłuszka. Tutaj przerabiają, tutaj coś tam ten.
No spokojnie.
Mega spoko, mega spoko, podoba mi się to. Bo ogólnie mamy tutaj pracę po prostu zbierania owoców, więc nie sądziłem tak szczerze, że ktoś tu pojedzie, ale zobaczcie sobie tutaj. Tutaj to jest też w ogóle ogrom ludzi na tej kopalni, jeżeli o to chodzi. I tu gdzieś chyba parking był, ale nie wiem gdzie. Tu jest parking, tu jest parking. Pytanie, co oni tu robią? Coś tam sobie na fonie sprawdzają, tutaj kopią rudy. Naprawdę giga fajnie, pewnie sobie levelują kilofy, bo jak sobie levelujecie kilofy u nas, no to, że tak powiem, szybciej wtedy się zdobywa surowce. Naprawdę mega fajna rzecz. No i co, w sumie jesteśmy tak te pół godziny, czy tam już godzinę po starcie. No i możemy sobie zobaczyć, co robią nasi gracze, tak? Na przykład jakiś mały zielak.
Kurwa, nie przepychaj mnie.
Okej, tutaj afera jest jakaś.
<laughs> Za 3 dostałem 700.
O chłopie.
No to mówię, trzeba do kopalni wypierdalać, noże ogarniamy i lecimy filika zajebać.
Dobra, ten tutaj na bana. Ten pan 133 jest jakiś mega dziwny. Coś tam mówi o zabijaniu pidików. Jak gadasz na legalnej pracy o zabijaniu PD. No jeden dzień mu damy, niech ma na jeden dzień. No i co ogólnie, no ekonomię mamy naprawdę hard, więc jeżeli chcecie sobie pozdobywać jakieś przedmioty, no to nie ma tutaj aż tak łatwo, ale też nie jest zbyt tragicznie. Ale ogólnie mogę wam powiedzieć, że pół godziny po prostu około zarabia się te 4000 na każdej pracy, więc whatever. I ogólnie nie wiem czemu, ale te soki są bardziej opłacalne, bo się zarabia 4600, więc nie wiem, o co temu typowi chodziło. Wystarczy sobie popracować pół godziny i zobaczycie, ile zarobicie. Popatrzmy sobie, co tu jeszcze robią nasi gracze, na przykład, nie wiem, pan Nitek tutaj
Dobra.
Kontejner i trzeba drzewem potrząść, nie?
Ta, musisz iść drzewo trząść i 20 jabłek weź do Kiermana. Weź powtórz, bo...
Jabłuszka do Kiermany, jabłuszka do Kiermany, fajnie, podoba mi się to. No i widzowie, mam nadzieję, że sobie wejdziecie i pogracie tutaj na serwerze, bo aktualnie tępimy, po prostu teraz banujemy ludzi, jeżeli są jakieś tutaj, wiecie, niezbyt fajne, ciekawe rzeczy, w sensie nie kurwa, nie, co ja mówię? Nieciekawe rzeczy, ale później się wszystko ogarnie i będziecie na pewno bardzo fajnie grać.
Z filmu mi weź zdjęcie!
To jakaś afera.
Umiesz zrobić z filmu zdjęcie, kurwa? Umiesz wyciąć...
O, już tego nie ma, tak jakby, wiesz?
Nie wiem, o co tu chodzi.
Czy ja w ile zestaw kosztuje?
No to chuj.
Nie wiem, o czym oni tutaj rozmawiają, ale zostawmy ich w spokoju, zostawmy ich w spokoju. Popatrzmy sobie tutaj. O, tutaj mechanicy. Okej. Możemy sobie polatać z tymi namesami i zobaczyć, gdzie są ludzie. Tu jest jakiś Bart. Uuu, na rybaku naprawdę sporo ludzi nawaliło. Ja wam w sumie mogę pokazać, dlaczego ludzi tutaj mogło też nawalić, bo naprawdę rybak jest bardzo fajną pracą, jeżeli chodzi o po prostu opracowanie. <laughs> Nie wiem. Ja nie wiem, co mówię, jestem po prostu zadowolony ze startu, że wszystko udało się ogarnąć. Otwieracie sobie panel łowienia. Ogólnie jeżeli levelujecie wędkę, to szybciej wtedy łowicie i macie większe szanse na lepsze ryby. Jak to działa? O, już myślałem, że serwer wyjebał, a to jednak ja miałem laga. O cholera, nie! Dobra. No co, ale mogę wam w sumie tutaj pokazać gdzieś blisko, bo tu wystarczy być przy wodzie, żeby dało się łowić. Nie musicie być na molo, możecie być wszędzie. O! No i co, podchodzicie sobie tutaj, klikacie sobie E, no i zarzucacie sobie wędkę jak chcecie. I pyk. Proszę bardzo. No i czekacie sobie tak oto na rybkę, około się czeka, nie wiem, te 40 sekund na jedną rybę, 30, coś takiego. To zależy od levela wędki. Na przykład na czwartym levelu się czeka chyba 10 albo 15, więc jest to naprawdę bardzo, bardzo fajne. No i wtedy oczywiście się płyniej zarabia. No i co, gdy już sobie na przykład, nie wiem, siedzimy tutaj trochę, to prawdopodobnie zaraz mi ekran zamiga. Więc halo? Zamiga mi ekran? O, udało się, zamigał ekran, no i teraz możemy sobie trzymać spację, no i trzymać rybkę w takim obrębie. No i jeżeli nam się to uda, no to wtedy będziemy mogli łowić dalej. Oczywiście tutaj to białe to macie taki czas, naprawdę bardzo, o kurde, fajna praca. No i git. Mamy sobie propa ryby, pyk, zobaczymy jaka to ryba. Wydaje mi się, że jest to akurat defaultowa albo rzadka. Macie też różne rodzaje, na przykład egzotyczna, wiecie jak jest, wiecie jak jest. No i co, mam nadzieję, że fajnie wam się będzie grać na tym serwerze, bo staraliśmy się trochę naprawdę dużo czasu poświęciliśmy na tą edycję. O, i dostałem rzadkiego Napoleona, bardzo fajnie. No i teraz, gdy mam taką oto rybę, mogę wam pokazać, gdzie to się idzie, żebyście wiedzieli na przyszłość, jak tutaj wejdziecie, zdacie WL-kę.
Yo, Dżłaputopia, Dżłaputopia. Gdzie tu jest? Tam, o kurde, tu góry. Siema, ziomek!
Yo, yo, motherfuckers, yo!
Jak tam u ciebie?
Hey, yeah, I fishing, and I got a lot of money.
Holy crap.
Yeah, holy crap, I need money.
What language?
Dobra, uciekam stąd. Czemu oni w ogóle tu parkują ci ludzie, to dziwne akurat. Dobra, znikniemy sobie, pokazałem wam, jak działa ta praca. I ogólnie tutaj było wcześniej dużo osób, mam nadzieję, że już sobie poszli. Halo, poszli sobie? Tak, dobra, poszli sobie, ale dalej tu jest nasrane trochę ludzi. Wszyscy sobie jeżdżą po mieście. Jest okej, jest okej. Banów już wystawiliśmy, optymalizacja jest naprawdę też bardzo fajna. No i gdzie mogą być jeszcze... O kurde. No właśnie mówiłem, właśnie mówiłem. Tak jak widzicie, naprawdę wynik jest bardzo, ale to bardzo fajny. Jesteśmy trzeci w Polsce. No jest tak jak mówię, piątek, jak widzicie na innych serwerach jest po 100 osób, nawet po 70, 90, no bo ludzie w piątek gdzieś wychodzą. 300 osób aktualnie stałe jest naprawdę bardzo, bardzo fajną liczbą, więc wy wbijajcie do nas, jest to serwer WL bez limitu wieku, no i grajcie po prostu wspólnie z nami. Na pewno przeleciałbym się jeszcze na przykład zobaczyć, co robią medycy. O kurde, tutaj <laughs> jest afera medyczna.
A chuj wie jak.
Jeszcze klasyczkiem zaraz pojadę.
Ej, ty tego palca to...
Pizda pod but.
No, tego palca.
Dobra, dawaj, jedziemy.
No właśnie. I co?
Chodź, idziemy.
Co?
No.
No i niech sobie robią chłopaki, tak? Pyk, pyk, tutaj jakaś pani zatrudnia, spoko, spoko. Na taksówce też się bardzo fajnie opłaca robić. Tylko kurde chyba, a nie, jest tu garaż, jest tu garaż. Dobra, myślałem, że zapomniałem dać garażu, ale jest. Ale mam obrzydliwy citizen, mam obrzydliwy citizen. Tutaj się ludzie zatrudniają, spoko. Niby też spoczko, spoczko. Tutaj pani. Tutaj pani, pani adminka. O, dzień dobry, dzień dobry pani. Witam. Halo, halo. Czemu to pani nie odgrywa roleplayu ze mną? Halo, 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 halo. Tak, widzowie, to jest NPC. NPC. Co tu w ogóle jeszcze ludzie robią? Może gdzieś tu pojechali? Czemu ja mam taki czerwony citizen? Jest ohydny. Albo wie ktoś, jak to naprawić, bo to jest naprawdę do dupy. W ogóle mamy naprawdę bardzo fajne ośki. Tutaj na przykład macie ośkę wagosów. Tutaj na przykład... Gdzie jest ten blok? Zniknął mi blok. Tu jest na przykład blok. Bardzo fajny blok. Każdy gang ma bardzo fajne, rozbudowane, że tak powiem, system organizacji. Naprawdę, ludzie sobie łowią, naprawdę pięknie tu grają, pięknie grają. My musimy popatrzeć, czy tutaj nasi gracze nie łamią przypadkiem regulaminu. <laughs> Co to jest? Co to jest? Co mu się stało z postacią? What the fuck? Dobra, <laughs> musimy stąd iść. Zobaczymy, co robi Kiwi.
No ogarniam, ogarniam, bo tak trzeba się nauczyć, bo musimy.
Dobra, to panowie z policji mogą zostać. Hasa, hasa, bula, sasa. Okej, pan tutaj sobie jeździ, możemy sobie wyłączyć już tę linię. Okej, niech sobie jeżdżą, spoko. Tutaj panowie na LSC-ku pewnie robią zadania mechaniczne, żeby dostawać kaskę.
Szefunciu, dwie skargi mam. Zapraszam do pogadania.
Sprzęt mechaniczny.
Dwie skargi mają, okej. Trzy skargi zaczynają. I ogólnie telefon jest naprawdę bardzo fajny, rozbudowany, sam w sumie go... Jestem zajarany tym telefonem. Szukam moich myszek, halo myszki, gdzie jesteś? A w ogóle działa DW? DW. A działa, działa. Ile tu jest ludzi na kopalni? Kopalnia naprawdę bardzo fajna robota.
No elo, czarnuchy.
Siema, frajerku.
Witam.
Elo, Żydzi.
<laughs> Co oni gadają? Ogólnie na naszym serwerze, jeżeli ktoś ma streama, to po prostu nie możecie mówić takich rzeczy przy nim. Ale jeżeli, nie wiem, nie ma streama i tak dalej, to możecie sobie na chillu takie rzeczy gadać, więc jest luz. O cholera, jednak nie spadłem. Czy Filipek kradnie auta? Spoko, spoko. O, czy Filipek? Ktoś jeździ na śmieciarzu. Dobra widzowie, ja idę. Kolejny film naprawdę będzie bardzo fajny. A teraz to jest taki, wiecie, chillowy ze startu, gdzie chcę was po prostu zachęcić do gry. Wyczekujcie następnego filmu, będzie naprawdę fajny. Wbijajcie na Haze Roleplay, zostawcie lajka, suba. No i to tyle. W sumie nic się nie działo takiego. Wszyscy naprawdę bardzo fajnie grają, jak chodzi o roleplay. No i jest gitara. Tylko nie wiem, czemu mam takiego jasnego citizena.